Polski krok po kroku junior.
Dzień dobry. W dzisiejszym filmie pokażę Wam kilka pomysłów na to, jak uatrakcyjnić lekcję, która na pierwszy rzut oka wydaje się mm, taka mm, mało ciekawa. Wydaje się nie mieć potencjału, żeby stać się fajną lekcją, którą uczniowie zapamiętają i z której się dużo nauczą. I takim tematem jest podział na rodzaje, podział rzeczownika na rodzaje. W naszym podręczniku Polski krok po kroku Junior jeden podział na rodzaje pojawia się w lekcji dwa b. Mamy tutaj trzy pudełka, które symbolizują trzy rodzaje, ten, ta, to. Najpierw uczniowie poznają reguły, które, które pomogą im zdecydować, jakiego rodzaju jest dany rzeczownik, a potem ćwiczą. I w tej lekcji nie mamy dialogów, nie mamy tekstów, nie ma tu za dużo takich zadań komunikacyjnych, ale to nie znaczy, że lekcja nie może być ciekawa. I dzisiaj pokażę Wam, jak wprowadzić trochę ruchu na lekcji, jak zaktywizować uczniów, tak żeby mogli się trochę poruszać i też lepiej zapamiętać materiał, który im prezentujemy. I do ćwiczenia rzeczowników i podziału na rodzaje może nam mm, pomóc taka plansza z gier i zabaw językowych z naszej książki, w której mamy słowa wypisane na karteczkach, a na dole mamy karteczki symbolizujące trzy rodzaje. W najprostszej wersji możemy rozdać uczniom trzy kubeczki, ja tu mam takie foremki na mafinki i jeden kubeczek symbolizuje jeden rodzaj. On, ona, ono. Wycinamy słowa, rozdajemy uczniom, a uczniowie wrzucają słowo do odpowiedniego kubeczka. Wydaje się to proste, ale już uczniowie mają trochę ruchu, już coś robią rękami, pracują manualnie i już jest to jakaś odmiana od pracy z książką. Inny pomysł, możemy do odpowiedniego rodzaju dopasować gest. Na przykład mówimy uczniom, że rodzaj męski to jest komenda, instrukcja proszę wstać. Rodzaj żeński proszę usiąść, a rodzaj nijaki proszę usiąść na dole, na podłodze, nie na krześle. I teraz my czytamy słowo, a uczniowie reagują odpowiednim gestem, odpowiednim zachowaniem. Na przykład adres, wstajemy. Klasa, siedzimy na krześle. Ćwiczenie, siedzimy na podłodze. Możemy też zmodyfikować te gesty, trochę je tak umniejszyć i możemy poprosić uczniów, żeby klaskali, kiedy słyszą formę on, uśmiechali się, kiedy słyszą formę ona i na przykład tupali nogami, kiedy słyszą formę ono. Mogą też robić, pokazywać okulary, kiedy słyszą formę męską, pokazywać serduszko, kiedy słyszą formę żeńską, albo robić ptaszka, kiedy słyszą formę nijaką. I to ćwiczenie nadal pozwala nam trochę panować nad klasą, jeżeli nie chcemy zbyt dużego chaosu. Uczniowie cały czas są przy swoich ławkach, nawet siedzą, ale jednak wykonują gesty. Możemy też y, podzielić uczniów na trzy rodzaje, ale nie mówić im tego na początku, tylko y, pokazać im kartki w trzech kolorach. Kartek powinno być tyle, ilu mamy uczniów w klasie i pytamy uczniów, jaki kolor chcesz, jaki kolor lubisz. Uczniowie wybierają swój kolor, jeszcze nie wiedzą, o co chodzi i pokazujemy uczniom kapelusze. Razem z nimi składamy papier, robimy takie małe origami, uczniowie robią swoje kapelusze i kiedy już są gotowe, mówimy im, że niebieski kapelusz symbolizuje rodzaj męski, to jest on. Czerwony kapelusz, ona. Żółty kapelusz, ono. Ja mówię, ja czytam słowo, na przykład tablet. Tablet to jest on i niebieskie kapelusze, proszę wstać. Albo muzyka to jest ona, czerwone kapelusze, proszę wstać. Auto to jest ono, żółte kapelusze, proszę wstać. I czytam słowo bardzo szybko, jedno po drugim, uczniowie wstają, siadają, wstają, siadają. Jest to bardzo dynamiczna gra, ale cały czas jeszcze siedzą przy swoich ławkach. Jeżeli mamy więcej miejsca i chcemy troszkę bardziej zaktywizować uczniów, dać im trochę więcej ruchu, możemy w różnych punktach sali przygotować trzy kosze albo trzy pojemniki. To mogą być wiaderka, cokolwiek mamy akurat pod ręką, pudełka nawet. I jedno pudełko symbolizuje jeden rodzaj. Możemy na nim napisać on, ona, ono, albo ten, ta, to, albo yy, dobry, dobra, dobre, jeśli chcemy już ćwiczyć przymiotniki. I również czytamy słowo, ale rozdajemy uczniom takie bezpieczne piłki. Ja tutaj mam pomponik od czapki i uczniowie mogą rzucać tym pomponem do odpowiedniego pojemnika. Więc trochę gramy w koszykówkę. Jeśli uczniowie trafią, mają punkt, jeśli nie trafią, nie ma punktu, szybko kontynuujemy grę. Tak samo możemy zrobić, ale nie wykorzystując do tego piłki, tylko organizując wyścigi, trochę takie zawody sportowe. Możemy tak ułożyć salę, żeby utworzyć jakiś tor wyścigowy, jakiś tor przeszkód i wtedy uczniowie na przykład losują karteczkę i muszą jak najszybciej dobiec do odpowiedniego kosza, pokonując po drodze przeszkody i wrzucić słowo dopasowując je do odpowiedniej kategorii. Jeszcze innym pomysłem, który być może znacie z naszych warsztatów, jest gra, która wykorzystuje packi na muchy. Te, wówczas na tablicy zapisujemy trzy słowa: on, ona, ono, albo rodzaj męski, rodzaj żeński, rodzaj nijaki w różnych punktach tablicy. Dzielimy uczniów na dwie drużyny. Drużyny ustawiają się w rzędzie i pierwsza osoba z rzędu dostaje packę. I przez chwilę, na przykład możemy się umówić na pięć, dziesięć słów, dwie osoby z drużyny walczą ze sobą, nauczyciel czyta słowo, na przykład tost, a uczniowie muszą uderzyć słowo on albo rodzaj męski. Historia ona, dziecko ono, pani ona, mail on. Robią to na wyścigi, tutaj nie musimy liczyć punktów, po prostu chodzi o dobrą zabawę. Te wszystkie ćwiczenia wykorzystujące ruch, które Wam pokazałam, to są ćwiczenia na kategoryzowanie słów. Dzisiaj kategoryzowaliśmy rzeczowniki, dzieliliśmy je na trzy rodzaje, ale równie dobrze te ćwiczenia sprawdzą się, kiedy mamy czasowniki w trzech koniugacjach. Możemy czytać czasownik i uczniowie muszą dopasować go do odpowiedniej koniugacji. Możemy też ćwiczyć rzeczowniki w liczbie mnogiej, w rodzaju niemęskoosobowym. Mamy wtedy cztery końcówki Y, I, E, A, więc uczniowie będą mieć już cztery kapelusze albo cztery pojemniczki, do których muszą dopasować słowa. Ale akurat to zagadnienie pojawi się w drugiej części naszego podręcznika Polski Krok po Kroku Junior, który już niedługo się ukaże. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję i zapraszam na ostatni film z naszej serii, w którym pokażę Wam bardzo praktyczną rzecz, to znaczy jak ćwiczyć na lekcji dopełniacz. Jak to robić, żeby uczniowie byli zaangażowani. Pokażę Wam kilka pomysłów na gry, na wykorzystanie gadżetów, więc mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia za tydzień.